Rozsypuję kurkumę na kolano. Od kiedy moja babcia zaczęła znowu chodzić samodzielnie, robię to regularnie. Dzięki działaniu przeciwobrzękowemu kurkuma może przynieść ulgę zmęczonym i opuchniętym kolanom. Na samym początku weź miód, sól i kurkumę. Do miski dodaj 2 łyżeczki miodu. Kolejnym składnikiem jest właśnie sól i dodaj jej również 2 łyżeczki. Następnie wsyp również 2 łyżki kurkumy. Jej główny składnik aktywny, to kurkumina, pomaga zmniejszać stan zapalny, co może przynieść ulgę osobom cierpiącym na bóle stawów, reumatyzm czy chorobę zwyrodnieniową stawów. Ostatnim składnikiem jest alkohol. Dodaj jego 6 łyżek. Następnie wszystko starannie wymieszaj. Taki specyfik możesz już śmiało użyć. Wystarczy wylać i wetrzeć płyn w bolące miejsca, takie jak kolana, kostki czy nadgarstki. Regularne stosowanie pomoże znacząco złagodzić ból i poprawi komfort ruchu. Wypróbuj ten prosty sposób i przekonaj się o jego skuteczności. Nie masz pojęcia, jak ziemniak może ci pomóc. Jeśli masz problemy z chodzeniem, ze wstawaniem z łóżka, to ten sposób jest właśnie dla ciebie. Dlatego weź zwykłe ziemniaki. Następnie obierz ziemniaki jak zwykle. Po czym pokrój na plasterki. Niech są raczej grubsze. Takie plasterki przełóż do podłużnego naczynia. Układaj je na płasko. Weź alkohol i zalej nim ziemniaki. Zamknij je szczelnie. Odłóż pojemnik do lodówki, najlepiej na całą noc. Po tym czasie możesz już śmiało używać przygotowanych ziemniaków. Zawierają one przeciwutleniacze, witaminę C oraz związki przeciwzapalne, które mogą łagodzić ból i sztywność stawów. Dlatego przy pomocy folii spożywczej przyłóż plastry ziemniaka na kolano. Folia spożywcza sprawi, że okład z ziemniaka będzie się trzymał na kolanie przez dłuższy czas. Okłady z plasterków surowych ziemniaków mogą działać łagodząco na bolące miejsca. Chodzenie nie będzie więcej sprawiać problemów. Pożegnaj się z bólem stawów i opuchniętymi nogami. Mamy rozwiązanie, którego szukałeś. Dzięki tym dwóm sposobom możesz wreszcie zapomnieć o dokuczliwym bólu i nadmiernym zatrzymywaniu się wody w organizmie. Pozbędziesz się dyskomfortu spowodowanego obrzękiem stawów. To dwa najlepsze rozwiązania, które pomogą Ci złagodzić te problemy raz na zawsze. Zacznij od ugotowania ryżu. Opłukane ziarna ryżu wrzuć do gotującej się wody. Upewnij się, że woda całkowicie przykryła ryż. Ta woda przyda Ci się później. Ryż należy gotować przez około 10 minut. Następnie pozostaw go do ostygnięcia na kolejne 2 do 5 minut. Odcedź ryż, ale nie wylewaj wody. Ryż możesz wykorzystać do obiadu. Wodę po gotowaniu ryżu wykorzystamy do pielęgnacji obolałych stawów. Przygotuj miskę z ciepłą wodą do moczenia nóg. Wlej do niej wodę ryżową. Dodaj 2 łyżki sody oczyszczonej. Ma ona właściwości przeciwzapalne i przeciwbakteryjne. Mocz nogi w takiej miksturze przez 20 minut. Pomoże to w walce z obrzękiem nóg i poprawi krążenie.
Zlikwiduje infekcje grzybicze, bakteryjne i stany zapalne. Innym sposobem jest zrobienie pasty z tych samych składników. Wystarczy wymieszać kilka łyżek wody ryżowej z sodą aż do uzyskania gęstej masy. Nałóż ją na bolące miejsca. Pozostaw tę mieszankę na swoich stawach przez około 20 minut. Pamiętaj, że oba składniki mają właściwości przeciwzapalne. Moczenie stóp jak i kremowa pasta są nie tylko dobre dla stawów, ale także przyjazne dla środowiska. Zapomnij o produktach ze szkodliwymi substancjami. Te metody są naturalne i zawsze działają. Posmaruj kolano limonką. Pozbędziesz się nawracającego bólu. Weź jedną limonkę i pokrój ją na mniejsze kawałki. Limonka to nie tylko źródło witaminy C, ale także naturalny środek przeciwzapalny i przeciwutleniający. Jej sok wspomaga regenerację skóry oraz łagodzi bóle mięśni i stawów. Następnie przygotuj większy słoik i włóż do niego pokrojone limonki. Do słoika dodaj kolejne składniki, które mają wyjątkowe właściwości. Teraz dodaj garść goździków. Goździki są znane ze swoich silnych właściwości przeciwbólowych i przeciwzapalnych. Zawierają eugenol, naturalny środek łagodzący bóle stawów i mięśni. Następnie dodaj 3 pokruszone liście laurowe. Mają działanie przeciwzapalne, wspomagają krążenie i przyspieszają regenerację tkanek. Do mieszanki dodaj jedną łyżkę soli gruboziarnistej. Sól działa rozluźniająco na mięśnie i redukuje opuchliznę. Całość zalej alkoholem do połowy słoika. Dokładnie zakręć słoik i wymieszaj. Odłóż słoik w ciemne miejsce na 7 dni. Po tym czasie mikstura jest gotowa do użycia. Wetrzyj płyn w bolące miejsca, takie jak kolana, łokcie czy nadgarstki. Ta naturalna wcierka to idealne rozwiązanie na bóle stawów. Stosując regularnie, odczujesz znaczną ulgę. Koniecznie wypróbuj. Za pomocą zwykłej świeczki pozbyłam się pękającej skóry z pięt. Ten tani sposób działa jak zabieg u kosmetyczki. Można wykonać go w domu za mniej niż złotówkę. Pękająca skóra na stopach to problem wielu osób. Okazuje się, że wystarczy zwykła świeczka. Ja miałam białą, w kształcie cylindra, wykonaną z parafiny. Przygotowałam też małą miseczkę. Za pomocą noża pocięłam świecę na drobne płatki. Parafina ma bardzo długą tradycję stosowania w kosmetykach. Działa nawilżająco oraz wspomaga naskórek w utrzymywaniu wody. Parafina uelastycznia, wygładza oraz nawilża skórę. Dodatkowo poprawia mikrokrążenie i wpływa na lepsze wchłanianie substancji aktywnych z kosmetyków. Do miski z wiórkami parafiny dodaję pół szklanki oliwy z oliwek. Jest to jeden z najlepszych kosmetyków, które dała nam natura. Kwas oleinowy, będący głównym składnikiem tłuszczowym oliwy, tworzy na powierzchni skóry warstwę ochronną, która zatrzymuje wodę i zapobiega jej utracie. Dzięki temu skóra staje się bardziej elastyczna, miękka i gładka. Przygotuj naczynie żaroodporne. Powinno być większe od miski. Do jego wnętrza wlej wrzątek.
Następnie włóż do niego miskę. W kąpieli wodnej rozpuść parafinę z oliwą. Wymieszaj je ze sobą, aby powstała jednolita masa. Po kilku minutach ten domowy kosmetyk będzie gotowy. Wyjmij go z wody i pozostaw do wystygnięcia. Umyj stopy i nałóż na nie maskę z parafiny. Nałóż grubą warstwę na miejsca, gdzie naskórek pęka lub robią się nagniotki. Zostaw na 15 minut. W tym czasie mieszanka zmiękcza naskórek. Następnie zmyj ciepłą wodą. Rób to kolistymi ruchami. Taki masaż dodatkowo poprawi krążenie w skórze stóp. Taki zabieg sprawia, że stopy są miękkie jak u niemowlaka. Będą nawilżone i odżywione. Skóra będzie lepiej zatrzymywać wodę i nie będzie pękać. Nie masz pojęcia, jak awokado może ci pomóc. Jeśli masz problemy z chodzeniem, ze wstawaniem z łóżka, to ten sposób jest właśnie dla ciebie. Każdy lekarz poleca ten owoc. Awokado może uratować ci życie, ale i życie twoich bliskich. Ma niezwykłe właściwości prozdrowotne. Nie musisz wydawać pieniędzy na drogie medykamenty, kiedy masz w domu tak cudowny owoc. Ale każdy wie, że o wiele cenniejsza niż sam owoc jest pestka awokado. Zawiera ponad 70% antyoksydantów, które znajdują się w całym owocu. Dodatkowo pestka awokado wspomaga odbudowę kolagenu. Kiedy więc masz jakiekolwiek problemy ze stawami, sięgnij po ten owoc. Wyjmij z niego pestkę i nie wyrzucaj jej do śmieci. Obierz ją ze skórki. Jeśli awokado jest bardzo dojrzałe, skórka z pestki odejdzie sama. Obraną pestkę potnij nożem na mniejsze kawałki. Mniej dojrzały owoc będzie miał twardszą pestkę. Pokrojoną pestkę wrzuć do małego słoiczka. Weź spirytus lub inny wysokoprocentowy alkohol i zalej kawałki pestki. Odstaw przynajmniej na dobę i używaj na bolące miejsca i stawy. Namocz waciki i smaruj tam, gdzie odczuwasz ból. To tylko dwa składniki, a rano obudzisz się bez bólu. Chodzenie nie będzie więcej sprawiać problemów. Wystarczy tylko regularnie używać tego domowego specyfiku. Smaruj ramiona, nadgarstki czy kolana przed snem, a szybko zapomnisz o bólu.